Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do, myślę, że ciekawego odcineczka. Co będziemy dzisiaj robić? Na pewno, tak myślę, każdy z Was je banany, tak? Kupuje banany w sklepie, coś takiego. No tu już mam skórki tylko z banana, <laughs> ale banany każdy kupuje na pewno banany, co chwilę banany wcina. No i skórki na pewno wywalacie te skórki z tego, bo co z tego robić, no. Co z tych skórek można zrobić, jak nie wywalać? Nieważne, czy to na wsi, czy w bloku, czy gdzie tam indziej, czy na działeczce. Jakieś roślinki takie ozdobne macie, czy kwiatki kwitnące, czy jakieś takie drzewka, czy coś macie. Tutaj mam, nie wiem, czy wam nie pokażę, mam trochę tych skórek, zaraz wam to pokażę wszystko. A mianowicie tak, tutaj mam skórki z bananów. Nieważne, czy będziecie mieć dwie, tak myślę, że nawet dwie by wystarczyły, dwie takie skóreczki z bananków, dwie by spokojnie tutaj o dwie takie skóreczki spokojnie by wystarczyły, nawet jedna, ale tym dacie więcej, nie zaszkodzi, to jest naturalne, tym nie spalicie jak nawozami innymi. No już w sumie nadmieniłem, że będziemy robić nawozy. Jest kilka sposobów na to. Ja wam przedstawię tyle, ile ja znam. Powiem wam, jak ja robię, jak wy możecie robić, jak znajdziecie w internecie. Co będę potrzebował? Skórki mamy. Jeżeli ktoś ma większą butelkę czy coś, ja aktualnie mam 1,5 litrowe, a nie półtora, dwulitrowe buteleczki. Biorę butelki przezroczyste. Może mogłyby być białe. Nie testowałem w takich na przykład w 5-litrowych takich białych po, nie wiem, płynie czy po czymś tam, nie wiem. Ale dobre by też były 5-litrowe po wodzie, bo mają tutaj grubszą szyjkę, łatwiej się wam będzie wrzucać. Ja muszę rozdrobniać na drobniutkie, bo mam tą szyjkę malutką, więc taka skórka mi tutaj nie przejdzie. Muszę to pociąć na malutkie i wsadzić do tego. Mam dwie butelki, bo tego jest dosyć, tego mam, więc rozłożę sobie to na dwie butelki, jednej i do drugiej. No i tak, no dwie buteleczki, no i ja bym to musiał pierwsze pokroić, żeby wam to dalej pokazywać. To ja sobie to pokroję i jak to będzie pokrojone, to tu do was wrócę. No to ja idę to kroić.
No dobra, tak jak mówiłem, zalewam to wodą. W internecie, można powiedzieć, można poszukać na filmikach, znajdziecie różne, różne sposoby. Znajdziecie, że wkładają do garka, lekko gotują, zalewają taką letną wodą, zalewają ciepłą wodą. Sposobów multum. Według mnie zagotowanie tego zniszczy, tak jak na przykład robicie soki, tak? Gotujecie ten soki, połowę witamin wam ucieka, tak? Tak samo w tym, zagotujecie skórki z bananów, jakieś tam minerały czy coś, wszystko wam szlak trafi, można powiedzieć. Więc gotowanie, nie gotowałbym tego. Absolutnie. Wrzątkiem też bym nie zalewał. Ja zalewam zimną wodą, rzucam to później na słońce, do jasnego miejsca. Mówią, że do ciemnego, do jasnego, różnie. Co? Każdy mówi co innego, żeby miał inny filmik, tak? Według mnie jeden pieron, gdzie to rzucicie. Ja to rzucam do jasnego miejsca na słońce, żeby to szybciej sfermentowało. Wiadomo, słońce będzie grzało, ciepło, fermentować zacznie, tak? Tak. 2 tygodnie zostawiamy. Zrobi się nam taka gnojówka. Czy ją rozcieńczać? Ciężko mi powiedzieć. Można i samym podlewać. To jest naturalne, więc nie powinniście przenawozić. Ale jeżeli dacie dużo tych skórek, bardzo dużo, zrobi się to mocne, tak? Wtedy polecałbym to rozcieńczyć. Więc Dla bezpieczeństwa może bym tak mieszał to z wodą, nie? Może tam ktoś zryzykował, jak jakiś będzie chciał, nie wiem, rododendrony, magnolie, coś takiego, drzewka, twarde drzewka, tak, kwitnące podlać, to czystym bym podlewał, tak? Jeżeli będziecie chcieć podleć takie na przykład, jak tam widzicie za okienkiem zwisy, te tutaj, to są mięciutkie, na to bym rozrobił i podlewał po prostu może co drugi dzień, raz dziennie. Jak tam to woli, to jest naturalne, więc nie ma problemu, że to chemia, że to przenawozicie. To bym podlewał. Co jeszcze można z tego zrobić? Nie wiem, jak mi teraz będzie widać. Tak, zacznijmy. O. Co jeszcze bym zrobił z tych skórek takich? Z tego. Spadły. Powiem tak. Dobra, musiałem sobie to położyć, bo mnie ręka boli od trzymania tej kamery. <laughs> Dobra, co jeszcze z tych skórek możemy zrobić? Jest inny sposób. Zrobienie takiej gnojówki w buteleczkach jest jednym sposobem. Jest ich kilka na to. Ja używam tego, no bo do podlewania, wiecie, łatwiej mi rozlać niż co innego z tym robić. Macie doniczki takie zwisy jak tam na przykład. Zjecie banana na świeżo, zjecie banana tak, kroicie na drobne, tyrkacie do ziemi. Do ziemi wtyrkacie i to sobie pobiera, tak? Ta metoda ze świeżymi dobra jest, jeżeli to są roślinki na zewnątrz. Bo te skórki mogą zacząć fermentować, mogą zacząć gnić, może troszkę smerdzieć, można powiedzieć. Dobra, bo mi przerwali, teraz już nie wiem, o czym wam gadałem, ale o tym właśnie, że jak świeże dacie, no to wiecie, zapach jaki zapach, to przy roślinkach na zewnątrz. Nieważne, czy to są doniczkowe, czy jakieś azalie, rododendrony, nie wiem, bylinki, co wam tam rośnie, możecie po prostu powtyrkać to w ziemię, no i to wam będzie nawozić. To ma dużo fosforu, potasu, więc jak najbardziej do kwitnących roślinek, tak? To są składniki, które zapewniają kwitnięcie roślinkom, tak? To stosujemy. To macie drugie zastosowanie skórek z banana, które tak wszystkim smakują. Nie skórki, tylko banany, dobra. Będzie jakaś promocja w sklepie, no to kupujecie kilo, 5 kilo i macie nawóz, nie? Następnym, co możecie z takich skórek zrobić? Możecie sobie je pokroić w takie kawałeczki drobne, tak? Dajecie na papier. Możecie dać do piekarnika.
Ale tam jest wysoka temperatura, więc ustawiłbym na jak najniższą temperaturę i po prostu ich suszył. Albo po prostu na papier, na słońce i niech zaschną. Jak wam zaschną fajnie, muszą dobrze zaschnąć, muszą one się zrobią takie twarde, brązowe, jeszcze bardziej niż o, ja już wam tutaj wygrzebię, bo też mam tu takie starsze przed paru dni. O, tu są takie brązowe się zrobią, ale ona jest wilgotna, nie była w suchym, tak? I tu już zaczyna taka jakby się pleśnie robić, coś takiego, nie? Z tego. No, śmierdzi taką pleśnią troszkę, więc wysuszyć dobrze. Dobrze wysuszyć, przez parę dni sobie suszyć, na słońce rozkładać. Zaschną, twarde się zrobią, zapakować do pojemniczka, zamknąć i suchymi możecie wkładać. Możecie suche użyć i w domu, i na zewnątrz, i tak samo. Tak samo używać. Jeżeli nasuszycie sobie, możecie sobie całą zimę suszyć, nawet tylko słoneczka nie będzie, dajecie na kaloryfer, suszycie. Ta sama zasada. Zbieracie całą zimę do pudełeczka, macie pudełeczko takie duże, pełne. Na wiosnę możecie to wsypać do wody. Do wody wsypać, to się rozpuści, zrobić gnojóweczkę, tak jak ja robię. Zastosowań dużo z tego, ze skórków bananów, nawóz dobry. Pod wszystko, ja to pod różne drzewka, pod pomidorki, pod ogórki, pod wszystko to po prostu stosuję, bo potas, fosfor do owoców, do warzyw jest potrzebny, więc stosuję to pod wszystko. Teraz akurat mi się udało nazbierać, więc z tego robię, będę podlewał. Piszcie w komentarzach, czy słyszeliście jeszcze o innym zastosowaniu. Zawsze mogę przetestować, zobaczymy. Z tych skórek. No to ja się biorę do roboty, pokażę Wam, jak to będzie calutkie gotowe ta moja gnojówka. Oczywiście no nie będę czekał 2 tygodni, żeby Wam to pokazać, żeby ten filmik wystawić, tylko Wam to pokażę, jak to będzie zalate, jeszcze nie zalane, jeszcze nie gotowe. No to tak, no to biorę się do wpychania tego w te buteleczki. No i dobra, mamy tutaj pokrojone te skórki wszystkie. Moja metoda będzie taka, żeby te skórki teraz wepchać do tej butelki. Jak mówię właśnie, z większą szyjką będzie na pewno dużo łatwiej Wam to robić. No ja aktualnie nie posiadam takiej z większą szyjką, więc trochę się pomęczę tutaj w wpychaniu tutaj w tym, ale jak widzicie, wszystko się da. Teraz robię jedną ręką, więc temu może też tak ciężko trochę idzie.
Powiem wam tak, moją metodą będzie to takie, napchać do połowy połowę tego, co tu mamy. No to tak, to damy do jednej butelki, to damy do drugiej butelki, tu będzie jedna, tu będzie druga. Wepchamy to wszystko i zalejemy, tutaj mam w butelce naszykowane, do pełna, tak gdzieś do tyle, żeby tu jakoś parę centymetrów było wolnego. Zalejemy to wodą. I leję normalną, zimną wodę. Dobra, ja sobie przygotowałem wszystko. Tak to wyglądają dwie buteleczki. Tutaj zrobione. Przy robieniu tego jest jeszcze coś ważnego. Jeżeli ją postawimy, korek, możemy w nim zrobić albo dziurkę u góry, albo po prostu nie dokręcać na fulla. Jeżeli dociągniemy, nie, musimy go tak tylko, żeby był, zostawić na luźno. Na luźno dokręcone i tak sobie stawiamy na słoneczku i niech sobie to tam leży 2 tygodnie. Jeszcze jedno. Do czego ten nawóz możecie zastosować? Na pewno pamiętacie filmiki, jak ukorzeniałem miętę, jakieś hibiskusy czy co tam innego. Możecie tym nawozem to podlewać. Potas i fosfor to będzie bardzo dobrze działać na ukorzenianie, więc możecie to tym nawozem podlewać spokojnie. No i w sumie to by było tyle. Łapka w górę, subskrypcja i do zobaczenia. Cześć Wam!